Broń z głową szarżującego byka w logo do tej pory kojarzyła się nam z rewolwerem. Rzadziej z pistoletem. Najwyższy czas zmienić te przyzwyczajenie.
Brazylijska spółka Taurus Armas São Leopoldo, przemysłowego miasta w stanie Rio Grande do Sul, centrum brazylijskiego przemysłu metalowego, jest jedną z większych na świecie firm produkujących broń. Jej roczny obrót to ponad czterysta milionów dolarów. Do niedawna paleta oferowanych wyrobów była dość skromna i obejmowała głównie pistolety i rewolwery. Do tego jeden pokraczny P M, dostępny także w wersji samopowtarzalnej. Brakowało karabinu. Spróbowano ambitnie z własnym projektem wojskowego karabinu automatycznego, ale koszty uruchomienia produkcji były zbyt wysokie. Inżynierowie Taurusa zdecydowali się więc na własnego klona A R-a, korzystając z wygaśnięcia zastrzeżeń patentowych. Wybrano karabinek typu M cztery z teleskopowo wysuwaną kolbą. Taurus T cztery trafił poza brazylijską armią i służbami mundurowymi także do kilku innych krajów, przede wszystkim na Filipiny, jako pierwsza nieamerykańska broń w historii tego kraju. Ale głównym klientem są cywile. Co ciekawe, prezydent Jair Bolsonaro dekretem z dwa tysiące dziewiętnastego roku zalegalizował możliwość posiadania T cztery przez wszystkich praworządnych obywateli Brazylii. Łoże Taurusa T cztery jest samonośne, czyli ma tylko jeden punkt styczny z nasadą komory zamkowej i nie ma styczności z lufą, przez co nie przenosi na nią naprężeń związanych z podparciem broni. Oszynowanie łoża jest zgodne ze standardem Military Standard dziewiętnaście trzynaście, tak zwanym standardem Picatinny. Jest to tak zwany flat top, czyli zachowana jest współliniowość szyn na komorze zamkowej i łożu. W efekcie, tak jak gdyby jedna szyna długa na czterysta dziewięćdziesiąt milimetrów i mająca czterdzieści siedem bramek biegnie od końca komory prawie do wylotu lufy, umożliwiając ustawienie zestawu kilku optoelektronicznych urządzeń celowniczych na w sumie niezbyt długim karabinie. Sama lufa ma najzręczniejszą dla karabinków M cztery długość czternaście i pół cala i sześć prawoskrętnych bruzd o klasycznym zarysie trapezowym i skoku siedmiu cali, a wykonana jest ze stali stopowej i poddana azotonawęglaniu. Do dyspozycji mamy więc szeroki wybór pocisków o masie od pięćdziesięciu pięciu aż do dziewięćdziesięciu granów, przy czym za referencyjne dla tego skoku uważa się pociski cięższe. Na końcu lufy jest urządzenie wylotowe zgodne tym razem ze Stanag, łączące funkcję tłumika płomienia i kompensatora podrzutu. Ma formę tak zwanego birdcage, czyli cylindra ze szczelinami w ściance, co jest rozwiązaniem najpopularniejszym w karabinkach M cztery.
Wszystkie odmiany karabinków Taurus T cztery są produkowane jako zgodne z wojskowymi specyfikacjami odbiorczymi Military Specification, a dla wielu cywilnych posiadaczy tej broni może to być ważnym, a nawet przesądzającym o zakupie czynnikiem, bo przecież zawsze fajnie jest mieć broń zrobioną zgodnie z wymaganiami militarnymi, bardziej restrykcyjnymi niż cywilne. No i komora spustowa i zamkowa z zewnątrz wyglądają tu tak samo jak komory wojskowych M cztery. Broń na rynku amerykańskim jest reklamowana jako mająca lufę, blok gazowy, zamek i suwadło wykończone w technologii Melonite. To proces uszlachetniający, wykorzystujący tellurek niklu do poprawienia struktury krystalicznej stali, który przeprowadza się w niższej temperaturze niż klasyczne hartowanie lub nowoczesne azotonawęglanie, w kontekście broni palnej najlepiej znane pod handlową nazwą Tenifer. W efekcie otrzymujemy powierzchnię nie tylko utwardzoną i odporną na korozję, ale także o zmniejszonym współczynniku tarcia, tak jakby strukturalnie smarowaną, a mniejsze tarcie to mniejsze zużycie części, a także mniejsze ciepło wydzielane przy przesuwaniu się ich po sobie. Komora spustowa ma nawet oporę dla trzeciego skrajnego położenia przełącznika rodzaju ognia odpowiadającemu strzelaniu w trybie samoczynnym. Aż szkoda, że pozbawiono ją opisu auto. Oczywiście tu dźwignia pełni jedynie funkcję bezpiecznika i ma tylko dwa położenia: zabezpieczone i odbezpieczone. A gdyby ktoś miał jakieś niecne myśli, rzut oka do komory spustowej rozwiewa wszelkie nadzieje na umaszynowienie karabinka. Potężne poprzeczne żebro znajduje się akurat w miejscu, w którym w wojskowym T cztery jest oś spustu samoczynnego. Karabinkowy układ gazowy nie jest zbyt przyjazny tak dla broni, jak i dla strzelca. Krótsza rurka to z jednej strony większe ciśnienie i większa temperatura gazów prochowych oraz większy brud we wnętrzu komory zamkowej, a z drugiej większa dynamika odryglowania, co przekłada się na większe obciążenia części ruchomych, przede wszystkim suwadła. Na szczęście rygorystyczne warunki Military Specification przekładają się na staranne zapunktowanie śrub łączących klucz gazowy z korpusem suwadła, co jest krytycznym miejscem dla wielu innych konkurencyjnych karabinów. Instrukcja obsługi zaleca przegląd broni w określonych interwałach wyznaczanych liczbą wystrzelonych nabojów. Warto tego przestrzegać.
Instrukcja obsługi zaleca po intensywnym strzelaniu sprawdzenie, czy lufa się nam nie zagrzała. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Jak możemy ją dotknąć ręką, to znaczy, że lufa jest chłodna.
Wysuwana sześciopołożeniowa kolba, jak i chwyt pistoletowy typu A dwa wyglądają zgodnie z oryginalnym wzorem wojskowego M cztery. Ich brazylijskie pochodzenie zdradzają tylko zdobiące je ładnie wkomponowane bycze główki.
Rura sprężyny powrotnej, osada kolby jest zgodna z Military Specification, czyli możemy zamontować tu dowolną milspekową kolbę. Ale ta fabryczna jest całkiem przyzwoita. Jeśli ją zamieniać, to chyba tylko na model z regulacją baki policzkowej. Chwyt pistoletowy typu A dwa ma separator pomiędzy trzecim a czwartym palcem. Według standardów wojskowych ma to dawać jakiś pozytywny efekt, ale wielu strzelców woli chwyty bez separatora. Za to wszyscy docenią zimowy obrys kabłąka spustu zamknięty łukowato wygiętą poprzeczką, umożliwiający strzelanie w rękawiczkach. Karabinki T cztery są obecnie sprzedawane z bardzo dobrymi magazynkami izraelskiej firmy Fab Defense z przezroczystym okienkiem do kontroli stanu załadowania. Z karabinków T cztery strzela się przyjemnie, co jest zasługą milspekowego spustu o bardzo przyjaznej charakterystyce. W zasadzie trudno znaleźć coś, do czego można by się tu przyczepić. A celność? O, w tym wypadku celność zależy w dużej mierze od zastosowanego celownika, jak też od jakości jego podstawy montażowej, o czym czasami się nie pamięta, a przecież mocowanie celownika jest równie ważne, co sama luneta.
Taurus T cztery Optics Ready. Optics Ready, bo bez przyrządów mechanicznych, celowniczych, dostosowany do strzelania z optyką lub optoelektroniką. Długa szyna Picatinny umożliwia postawienie na niej praktycznie dowolnego zestawu przyrządów, aczkolwiek jest to dalej krótki karabin.